Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym infovlogu na moim kanale. Prawdopodobnie będzie on krótki, słuchajcie. Sprawa wygląda tak, jak wiecie, w, w ostatnim Q and A pokazywałem mojego nowego psa. Jest on już u mnie tydzień i słuchajcie, sprawa wygląda tak, nie wiem jak to będzie teraz z materiałami, nie mam pojęcia. Teraz mi się skończył zapas i jak widzieliście, dwa dni chyba nie robiłem, nie wstawiałem filmów i nie miałem jak nawet nagrać, także wiecie o co chodzi. Jeśli chodzi o filmy teraz, przez jakiś czas może skończyć się daily, mogę, może już nie, mogę nie wstawiać filmu przez jakiś czas codziennie. Przykładowo od poniedziałku do niedzieli mogą się pojawić u mnie na kanale trzy, może cztery filmy. Zobaczę, jak mi się to uda nagrać, jak u mnie będzie z czasem i w ogóle jak ja to będę wszystko ogarniał. Mam nadzieję, że jakoś sobie poradzę. Nie jestem w stanie wam obiecać tego, że będzie więcej filmów. Na razie tu nic nie mogę obiecać. Sprawa tak właśnie tu wygląda. Na pewno C S A będę nagrywał, bo będę, nie mogę przestać. Jeszcze postaram się nagrać tą Zulę Europy, bo już to mówiłem jakiś czas temu, nawet nie pamiętam ile miesięcy temu, do dzisiaj tego nie zrobiłem, wiem, ale w końcu muszę się za to wziąć w jakiś dzień czy weekend i to ogarnąć. I słuchajcie, no skończyły mi się właśnie materiały na zapasie, jak ja to nagrywam, jest właśnie niedziela. Także słuchajcie, zobaczymy jak mi się to wszystko uda ogarnąć, ile ja tych filmów nagram, jak ja będę wstawiał. Przykładowo może być tak, jak będę miał trzy cztery filmy, to mogę je wrzucać co drugi dzień, żeby nie było takich, wiecie, większych odstępów od tych filmów, bo tego robić nie chcę. Było daily przez jakiś czas, no ale teraz przez jakiś czas te daily może się skończyć. Nie mówię, że będzie, nie mówię, że nie będzie, bo może akurat magicznym cudem mi się będzie udawało ogarniać materiały, ale tutaj nie mogę w żaden sposób wam nic obiecać, także wiecie o co chodzi. Jak nie będzie materiału, to po prostu wiecie, że tych materiałów udało mi się nagrać mniej i jakoś to po kolei będę wrzucał. Ale to wszystko spokojnie, jakoś to ogarniemy. Najważniejsze jest to, że wiecie o co chodzi, jak coś. Także to by było w tym odcinku, słuchajcie, na tyle. Widzimy się w następnych materiałach. Zostawiacie łapki w górę, komentarze oczywiście, zasubskrybujcie kanał, kto jest nowy, jeśli po raz pierwszy wbiliście na mój kanał, i widzimy się w materiałach z C S A i nie tylko. Do następnego. Siemka.